Historia firmy GoPro rozpoczyna się w 2002 roku, kiedy to jej założyciel Nick Woodman w wieku 26 lat odbywał swoją pierwszą podróż do Australii. Woodman był pasjonatem surfingu i chciał uwiecznić swoje przeżycia na desce. Jednak w tamtym czasie nie było łatwego sposobu na rejestrowanie filmów podczas praktykowania sportów ekstremalnych. To właśnie wtedy Woodman wpadł na pomysł stworzenia kompaktowej kamery, która mogłaby być zamocowana na sprzęcie sportowym, takim jak deski surfingowe, kaski czy rowery. Wierzył, że taka kamera pozwoliłaby mu rejestrować swoje przygody i dzielić się nimi z innymi. Woodman zaczął działać i w 2002 roku założył firmę GoPro której nazwa nawiązuje do powiedzenia, którego używał sam Woodman i jego znajomi. Cała grupka miała duże parcie, aby w surfing pójść profesjonalnie, stąd wzięło się GoPro. Jego celem było zaprojektowanie kamery, która była łatwa w użyciu, odporna na warunki atmosferyczne i posiadała wysoką jakość nagrywania. Stąd też późniejsza nazwa produktu – Hero, bo tak według Woodmana miały wyglądać ujęcia z kamery. Miały one przypominać sceny niczym z filmów o superbohaterach. Znajdować się w samym centrum akcji. Początkowo Woodman finansował firmę z własnej kieszeni, sprzedając peruki reklamowe podczas imprez sportowych. Jednak nieco później otrzymał pierwsze zewnętrzne finansowanie w wysokości 230 tysięcy dolarów. Od samych rodziców. Woodman miał co do tego szczęście. Jego ojciec operował funduszem inwestycyjnym, który na dzień dzisiejszy operuje pieniędzmi opiewającymi na około 1,5 miliarda dolarów. Nick zaczął współpracować z japońską firmą Hotex, aby stworzyć pierwszą 35 mm kamerę. W zestawie znajdował się nieduży kawałek materiału, który miał służyć jako mocowanie na rękę. Owy zaczepnik Nick tworzył samodzielnie za pomocą maszyny do szycia mamy. Pierwszym produktem GoPro był aparat o nazwie Hero 35 mm. Mimo, że nie był to jeszcze camcorder, był to ważny krok w kierunku rozwoju produktu GoPro. Wkrótce potem firma wprowadziła na rynek pierwszą cyfrową kamerę GoPro Hero 1, która oferowała wodoodporność i możliwość montażu na różnych sprzętach sportowych. Japońska firma była w stanie produkować takie kamery za cenę około 3 dolarów, natomiast Woodmanowi udawało się je sprzedawać za cenę 30 dolarów, co było niemałym sukcesem. Początkowo kamery sprzedawało ze swojego busa, ale nie potrwało to długo. Temat szybko podchwyciła japońska firma związana ze sportem, która złożyła zamówienie na 100 takich kamer. Ten fakt sprawił, że o GoPro zrobiło się nieco głośniej, a sama kamerka pojawiła się na kanale telezakupowym, powodując przychód dla GoPro w wysokości 350 tysięcy dolarów na koniec 2005 roku. GoPro szybko zdobyło popularność na całym świecie. Entuzjaści sportów ekstremalnych i podróżnicy, którzy chcieli uwiecznić swoje przygody, mieli tylko jedną kamerę do wyboru. Firma kontynuowała innowacje, wprowadzając coraz bardziej zamasowane modele kamer, takie jak GoPro Hero 2, Hero 3, Hero 4. Dzięki swojej strategii marketingowej, która skupiała się na promocji filmów nakręconych za pomocą GoPro, firma zyskała ogromną popularność w mediach społecznościowych i wśród społeczności sportowców ekstremalnych. GoPro stało się synonimem dynamicznych i emocjonujących nagrań z perspektywy pierwszej osoby. W Polsce mieliśmy wręcz wybuch jego popularności wśród youtuberów kręcących vlogi. chociażby Rezygiusz, który był w 2013 roku wśród samej śmietanki polskiego YouTuba, używał GoPro. Jego pasja do enduro, jak Również zajawka do nurkowania w Chorwacji przełożyły się na osobny kanał poświęcony tylko tym ujęciom. Sprzedaż firmy stale rosła, a w 2010 firma pochwaliła się przebiciem 100 milionów dolarów przychodu. To mniej więcej wtedy GoPro przekształciło się z mega startupu do ogromnej firmy międzynarodowej. Z tego też powodu w 2012 roku tajwańska firma Foxconn zdecydowała się zakupić około 9% udziałów w GoPro, a transakcja opiewała na 200 milionów dolarów. Była to jednak prywatna inwestycja, a Woodman posiadał nadal ponad 50% udziałów. W 2014 roku GoPro zdecydowało się na debiut na giełdzie. Cena od razu wybuchła. Wartość firmy z około 2 miliardów dolarów po inwestycji Foxconn wzrosła do blisko 10 miliardów po debiucie na giełdzie to wtedy również Nick nawiązał współpracę z amerykańskim NHL, czyli Ligą Narodową Ameryki Północnej w hokeja na lodzie. 4 czerwca 2014 roku firma ogłosiła powołanie byłego dyrektora wykonawczego Microsoftu, Tonego Batesa, na stanowisko prezesa. W międzyczasie mieliśmy jeszcze kilka, wydawałoby się, ciekawych ogłoszeń. Między innymi GoPro podjęło współpracę z platformą streamingową Periscope w styczniu 2016 roku. Patrząc na taką historię, można pomyśleć, że firma stała u progu jeszcze większego sukcesu. Jeśli macie już trochę lat, to zapewne nieraz słyszeliście GoPro w przyszłości. Jeszcze 8-9 lat temu kamerka była rozpoznawalna na całym świecie. Jak to się więc stało, że dziś słuchani zaginą? Skoro połączenie ekstremalnych sportów i naprawdę niezłej jakości kamery małych wielkości było w tamtych czasach na wagę złota? Aby przyjrzeć się bliżej sytuacji firmy, zaczniemy od wewnętrznych problemów. Które od razu rzucają się w oczy. Niestety, przez tak wielki sukces firmy, Woodman zachłysnął się tym wszystkim. Już w roku 2014 w zagranicznym internecie szeroko mówiło się o zagadkowej wypłacie CEO firmy. Jak się okazuje, Woodman zaraz po starcie GoPro na giełdzie, na swoje konto zainkasował blisko 300 milionów dolarów. Aby dać ci obraz tej sytuacji, sam Nadella, czyli aktualny prezes Microsoftu, za 2022 rok zarobił 55 milionów dolarów. Jest to blisko 6 razy mniej. Co jednak ważniejsze, Microsoft w 2022 roku zarobi ponad 72 miliard dolarów netto. Natomiast GoPro w 2014 roku, o którym mówimy, jedynie 128 milionów dolarów. Co oznacza, że bliska połowa zysku firmy została wydana w postaci wypłaty Woodmanowi. Niestety, był to jedynie początek wielkiego upadku kolorosa na glinianych nogach. Na początku 2015 roku firma wprowadziła GoPro 4 z rozdzielczością 4K i opcją 2,7K przy 50 i 60 klatkach. Sprzedaż mimo to zaczęła drastycznie spadać. Z widzenia zarządu zdawało się jednak nie dostrzegać problemów. Zarząd uznawał, że spadek dochodów spowodowany był zmniejszoną gamą produktów, opłatami związanymi z zamykaniem pewnych sektorów firmy oraz cięciem zbędnych kosztów. Dodatkowo zapewnili, że wyniki znacznie się poprawią po wypuszczeniu drona, który był już na horyzoncie. Rok 2016 przyniósł kontynuację spadków sprzedaży, ale gorsze miało dopiero nadejść. Po triumfalnej premierze ich bardzo chwalony dron Karma został wycofany z rynku. Prawdopodobnie w niewielkiej liczbie przypadków wykryto utratę mocy podczas pracy. Wszystkie sprzedane urządzenia zostały odesłane z pełnym zwrotem kosztów. Wysyłki Karma zostaną wznowione, gdy tylko problem zostanie rozwiązany. Skomentowało GoPro. Rok 2017 nie okazał się większym sukcesem firmy. GoPro ogłosiło całkowite wycofanie karmy, a w oficjalnym powodzie takiej decyzji bronili się słabymi warunkami rynku oraz dużą konkurencją. Nieoficjalnie mówi się o dynamicznie rosnącej firmie DJI, która miała zagarnąć na część rynku dla siebie. 2018 rok stał pod znakiem zapytania. GoPro mimo wszystko wypuściło kolejne kamery, ale te nie były przełomowe. GoPro zostało ulepszone o opcje takie jak Hyper Smooth czy poklotkowe Time Warp. Nic z tego nie było już innowacją. Przychody dalej spadały. Jak twierdzi zarząd, ze względu na uśmiercenie karmy firma zdecydowała się przejść na model bardziej bezpośredni, sprzedawać produkty z własnej strony gopro.com. W 2019 roku GoPro ulepszyło swój model subskrypcji. Za około 5 dolarów miesięcznie otrzymywałeś wymianę uszkodzonej kamery, nieokręczną przestrzeń dyskową w chmurze oraz 50% zniżki na mocowania i akcesoria. Oświadczenie zarządu było czuć dumę, a Woodmanowi wydawało się, że złapał Boga za nogi. Napisał, nadal obserwujemy stały globalny wzrost liczby subskrybentów, a dając naszym klientom możliwość subskrypcji plus przy zakupie kamery na gopro.com spodziewamy się przyspieszyć ten wzrost. Mimo zawyżonego zachwytu trzeba przyznać, że Woodman w odpowiednim momencie wsiadł do pociągu produktów opartych o subskrypcję. Pod koniec pierwszego kwartału 2020 roku liczba płatnych Subskrybentów wyniosła 355 tysięcy. Pod koniec drugiego kwartału 2021 roku liczba subskrybentów GoPro wzrosła o 211% do 1 160 000. Ogólne przychody wzrosły o 86%, z czego sama strona GoPro.com zrobiła 35% wszystkich przychodów. Do dnia dzisiejszego tamte odbicie wygląda na chwilowe. Kolejny rok był już zdecydowanie gorszy, a przychody spadły z 370 milionów do zaledwie 28 milionów dolarów. Ciężko jest określić jednoznacznie dokąd zmierza firma. Wydaje się, że Woodman zatracił pasję do swojego produktu, a aktualnie wszystko zmierza na równie Pahoe do jej ostatecznego bankructwa. GoPro przespał moment, kiedy drony stawały się bardzo popularne na całym świecie. Klient firmy z roku 2014 dzisiaj kupuje drony DJI. Dodatkowo telefony znacznie zmieniły rynek kamer, czy aparatów. Kiedyś dosyć standardowym było posiadanie aparatu lub kamery na imprezy rodzinne czy wyjazdy. Telefony służyły raczej do zdjęć bardzo prostych, kiepskich jakościowo. Przez tak długi czas technologia się rozwinęła, a drogie aparaty i kamery kupują jedynie profesjonaliści. Dzisiaj wiele rzeczy możemy nagrać równie dobrze telefonem. A co najważniejsze, nie będziemy musieli wydawać dodatkowych pieniędzy na kamerkę sportową.